Też chciałbyś pójść w jego ślady i zmierzyć się z kimś e, właśnie w, takiej, w takim samym formacie? E, No i swoją drogą, jak oceniasz e, występ e, taty? E, No i czy nie, nie masz takich odrobiny wyrzutów, e, no bo jednak to, to przez twoją kontuzję, nie mówię, że e, jest to twoja wina, ale w takim psychologicznym bardziej punkcie e, spowodowała, że twój tata musiał wyjść do, do walki i jak to wygląda z twojej perspektywy?
Od którego pytania mam zacząć?
E, Możemy zacząć od e, klatki rzymskiej. Czy, czy chciałbyś zacząć, e, czy chciałbyś stoczyć w takiej klatce pojedynek?
Mm, oczywiście, jeżeli nadarzy się taka sposobność, e, jak najbardziej.
A odnośnie twojej kontuzji i tego, że...
Na, na, na pewno dużo chętniej niż w otwartej.
A odnośnie tej kontuzji i, i tego, że twój tata musiał wyjść do, do walki i zmierzyć się w, z Arkiem.
Czy mam wyrzuty sumienia? Nie mam. To jest życie. E, życie pisze różne scenariusze, jak wszyscy dobrze o tym wiemy. A że mam tatę wojownika, który po prostu leci ad hoc w, w każdą propozycję, no to e, udało się tak e, to ugryźć, że tata wyszedł za mnie z kontuzją e, de delikatną, która pozwoliła mu walczyć, aczkolwiek w szatni no, e, nadarzyła się, zdarzyła się e, taka kontuzja, e, no, bez której już musiał walczyć bez gardy. No i jego rywal Arkadiusz Tańcula miał, e, tak, że tak powiem, e, marionetkę, która stała bez gardy, no i jakoś nic nie potrafił z tym coś zrobić.
No właśnie, życie pisze różne scenariusze i dokładnie tak, żeby nie obciążać tutaj Mateusza za tą sytuację, no bo kontuzja jego była ewidentna i, i nikt nie kazał mi przecież tej walki brać. Padła propozycja, ja na nią przystałem. Ze świadomością, że to jest pięć dni przed walką, pięć, on podpisuje kontrakt pięć dni przed walką, ze świadomością tych, e, tych problemów zdrowotnych.